נעמט מען אַ ביסעלע גליק. דאָס לעבן זאָל זיך שוין דרייען און ברענגען ביי מזל צוריק. די וועלט איז, איז דאָך באַשאַפֿן פֿאַר אַלע מענטשן גלײַך. ווי נעמט מען אַ ביסעלע, כאָטש אויף אַ ביסל, ווי נעמט מען אַ ביסעלע גליק?
מזהירים את נשמת חיתה בת יעקב שהלכה לעולמה, בעבור שבנה וכולנו מתפללים נשמתה בגן עדן מנוחתה. לכן בעל הרחם יסר עשית מכאן לכנפיו לעולמים, ויצרור בתוכם נשמתה, אדוני הוא נחלתה, ותנוח בשלום משכבה, ונאמר אמן.
Jestem częstochowianką, która z małymi przerwami prawie całe swoje dotychczasowe życie przeżyła w Częstochowie. Pozwolę sobie siebie nazwać dzieckiem T S K Z-u. Wiąże się to z tego powodu, ponieważ wspaniała lokalizacja częstochowskiego klubu, to była willa i dwa ogrody, stwarzała możliwość bogatego, całodziennego działania we wszystkie dni tygodnia. Klub przy T S K Z był dla naszych rodziców i dla nas drugim domem. Zastępował nam nasze brakujące rodziny. Żadne z nas nie miało prawdziwych wujków, ciotek, żadne nie miało babci ani dziadka. W klubie i ogrodzie było zawsze gwarno. Dzieci, czyli my, spędzaliśmy tam każdy wolny czas. Nasz klub dziecięco-młodzieżowy, który w sześćdziesiątym drugim roku otrzymał imię Janusza Korczaka, dał możliwości rozwijania naszych zainteresowań. Działało wiele kółek. Jednocześnie przybliżał nas do naszych korzeni, tradycji. Zaznajamiał nas ze sztuką, literaturą żydowską. W klubie były zajęcia kółka teatralnego, działało kółko fotograficzne, kółko plastyczne kierowane było przez Jerzego Dudę-Gracza, wtedy ucznia Liceum Plastycznego w Częstochowie. Były zajęcia w kółku muzycznym, ogrodniczym, uczyliśmy się języka żydowskiego, jidysz, hebrajskiego, angielskiego. Zaczęliśmy rozumieć, o czym rozmawiają w jidysz nasi rodzice, przed jakimi złymi wspomnieniami chcieli nas uchronić. Dorastaliśmy, zadawaliśmy coraz więcej pytań, przybliżaliśmy się do żydowskiej historii, kultury, religii, do naszych nieżyjących bliskich.
Rodziły się sympatie, przyjaźnie, więzy nierozerwalne do dziś. Byliśmy osobami o podobnej historii, przeżyciach. Czuliśmy się razem wspaniale. Nie musieliśmy się tłumaczyć z naszych życiorysów, z historii naszych rodzin. My rozumieliśmy się bez słów. To nasze życie właśnie zaburzył rok sześćdziesiąty ósmy.
Gdy miałem plus minus pięć lat, poznałem Halinę Wasilewicz, znacznie starszą, bardzo miłą koleżankę w kongregacji żydowskiej na ulicy Garibaldi, o ile pamiętam, święto Hanuka. Halina z pewnością znała mnie od urodzenia, mimo różnicy wieku, gdy miałem około dziewięciu, dziesięciu lat, zaprzyjaźniliśmy się bardzo szczerze, bardzo często po zajęciach szkolnych i odrobieniu lekcji, zadań domowych widywaliśmy się w klubie T S K Z, czyli w Domu Towarzystwa Kulturalno-Społecznego Żydów Polskich na ulicy Jasnogórskiej trzydzieści sześć, gdzie i Halina, i ja byliśmy bardzo aktywni. Każdy w swojej dziedzinie i w swojej grupie wieku.
Miała bardzo ciężkie życie, bo y, wszyscy, kiedy Gomułka, rząd Gomułki wyrzucił po sześciodniowej wojnie, wyrzucił y, Żydów z Polski, wszyscy, to było bardzo tragiczne. Wszyscy młodzi koleżanki, koledzy Haliny wyjeżdżali. I tylko ona została sama w Częstochowie.
Halina po raz ostatni w Częstochowie nas odprowadziła, całą naszą rodzinę, gdy bardzo szybki, jak na tamte lata, międzynarodowy pociąg Moskwa-Warszawa, gdzie też wsiedliśmy, Wiedeń, zatrzymał się na dworcu głównym w Częstochowie. Znajomy kolejarz opóźnił odjazd około siedmiu minut, abyśmy mogli w drodze do Izraela pożegnać się z masą przyjaciół, Żydów i chrześcijan, którzy oczekiwali nas na peronie. Było wiele wzruszeń i łez. Halina widziała, że byłem bardzo smutny i powiedziała mi w tajemnicy, że zobaczymy się wkrótce, bo ona też miała zamiar wyemigrować do Izraela. Co też parę lat po tym spróbowała, ale to jej się niestety nie udało. Wróciła do Częstochowy.
Kiedy wszyscy wyjechali, wszyscy jej koledzy, koleżanki wyjechali, rodzice jej przysłali ją do, do, do Izraela i chcieli, żeby ona się tutaj urządziła.
Rodzina na Karmelu w ogóle się nie interesowała nią, jej przybyciem, tylko jedna kuzynka ją przyjęła. Ona mieszkała wtedy trochę u Basi Kelhofer, trochę Basi Bieganiec, trochę u mnie, trochę u tej kuzynki. I poszłam z nią do mojej dobrej znajomej w, w Sochnucie. I ona mi wtedy powiedziała, że żaden kibuc nie będzie chciał ją przyjąć do pracy, bo też nie ma zawodu, ma zawód taki, że trzeba znać język. Także ta moja dobra znajoma poradziła mi, żeby wróciła do Polski.
Została kierowniczką, prezesem T S K Z. Tam też urodził się jedynak Jakub. To imię ku pamięci ojca Haliny, miłego pana Jakuba Wasilewicza. Halina pozostała na tym stanowisku tak długo, jak jej zachwiane zdrowie na to pozwalało. Wracając do T S K Z, to była jak gdyby oaza dla Żydów częstochowskich, pewnego typu planeta utopia. Odbywały się tam występy i przedstawienia. Bardzo uzdolniona Halina pięknie śpiewała i de- też deklamowała. Mieliśmy tam też koncerty, lekcje różnego typu, na przykład sztuk pięknych, malowania, rzeźbienia, muzykę.
I była, i miała ciężkie, bardzo ciężkie życie. Było jej bardzo ciężko. Opowiadała, że jak przechodziła obok ogródka, na Jasnogórskiej był ogródek kiedyś, gdzieśmy się, gdzieśmy się wszyscy spotykali, młodzież, dzieci, dorośli. Ona mi opowiadała, że jak przechodzi na Jasnogórskiej obok tego, obok tego ogródka, to odwraca się, żeby nie patrzeć. Było jej bardzo ciężko w Częstochowie być samej. Wszyscy, kiedy wszyscy jej koledzy, koleżanki wyjechali za granicę. Jej samopoczucie żydostwa było bardzo, była bardzo dumna z tego, że jest Żydówką. Spotykałyśmy się, spotykałyśmy się, były w Aszkelonie zjazdy i ona, chociaż to był bardzo duży dla niej wydatek, ona zawsze przyjeżdżała, bo chciała się spotkać z ludźmi, z którymi, z którymi się rozstała.
Mogła zabrać głos osoba, która swoim życiem de facto pokazała, że ma, miała, przyjęła w tej kwestii zdanie, stanowisko odrębne. Jeżeli pani Halina zechciałaby się wypowiedzieć, bo przecież działała po burzy nadal nieprzerwanie i konsekwentnie i do dziś działa na ulicy Żydowskiej, udowadniając, że Am Israel Chai, tu, w Polsce.
Prawda, prawda działam, ponieważ wiedziałam, że mimo, mimo tego strachu, które ogarniało i mnie, ponieważ każdego dnia na uczelni widziałam, znaczy nie widziałam już moich przyjaciół z grupy czy z roku. Po przyjeździe do Częstochowy dowiadywałam się, kto już wyjechał. Grunt się usuwał spod nóg, a jednocześnie strach, z kim, jak będzie wyglądało to dalsze życie, z kim mi przyjdzie żyć, ponieważ wiedziałam, że ja nie mogę wyjechać, bo mój ojciec już był tak chory, nie wychodził z domu i była tylko rodzina, mama, tata, ja i obowiązek bycia z tymi ludźmi najbliższymi. najbliższymi. Skończyłam studia, rozpoczęłam pracę i w związku z tym, że coraz mniejsze te, to środowisko było w miastach, gdzie do tej pory były kluby T S K Z-u, i w Częstochowie próbowano ten klub zlikwidować, bo za mała liczba osób. I wtedy, i wtedy najzwyczajniej wychowana wcześniej na czynie społecznym, zgłosiłam się i przez siedemnaście lat prowadziłam społecznie, nawet dla tych, którzy nie zostali wyrzuceni z pracy, bo już byli emerytami, dla tych, którzy, którzy, dla młodszych, którzy też z innych powodów nie mogli opuścić Polski, a którzy chcieli dalej kontynuować spotkania i, i, i tą bliskość z, z dawnymi znajomymi. Po prostu i trwam do, nadal.
W razie już po wojnie coraz mniej, coraz zmniejszała się liczba Żydów, coraz mniej było tych okazji do kultywowania tradycji. Co w waszym towarzystwie społeczno-kulturalnym na dziś pozostaje z tej tradycji? Do czego powracacie? Co łączy?
Tą społeczność jeszcze?
No, łączą być no, korzenie, właściwie pochodzenie. Jest to, jest to naj, najważniejsze. Z tym, że, z tym, że oczywiście każdy z nas ma inne wspomnienia, inne przeżycia. Jednym z, z, z rodzajów spotkań to są właśnie takie spotkania, można powiedzieć, wspominkowe, oglądanie fotografii pozostawionych. A jest też oczywiście nowe pokolenie, które już na, nawet w porównaniu z, z moją wiedzą i, i wie niewiele. To jeszcze mniej nawet, już na co dzień nie ma, nie ma takich y, doświadczeń. Więc y, i to, i to najmłodsze też y, staramy się w jakiś sposób zaznajomić z, z tradycją.
Halina w sześćdziesiątym ósmym roku, kiedy na skutek decyzji P R L-owskiego rządu Żydzi zostali wygnani z Polski, nieliczna ze strażniczek, żeby udowodnić, że nie ma takiej siły, która przetnie kontynuację życia żydowskiego w Polini. I objęła wtedy stanowisko sekretarza Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Żydów w Polsce i pełniła tą funkcję od tamtego momentu do ostatnich dni. Robiła to z potrzeby serca, z odpowiedzialności. Była wzorem bezinteresownego działacza na rzecz środowiska żydowskiego. Działała w Towarzystwie Społeczno-Kulturalnym Żydów, działała w gminie żydowskiej i odeszła. Ale po niej pozostaje nie tylko kontynuacja jej dzieła, ale pozostaje Kuba, który jest chyba najpiękniejszym świadectwem cudownego życia Haliny. Nie da się opisać w kilku słowach. Dlatego każdy z was pozostawi w swoim sercu wspomnienie o Halinie. Zostajesz z nami w naszych sercach i w naszej pamięci.
W talmudycznym traktacie Pirkei Avot jest powiedziane: w miejscu, gdzie nie ma ludzi, bądź ty człowiekiem. Nie wiem, czy Halina czytała ten traktat, ale na pewno to zdanie mogła samo o sobie napisać. Bo kiedy zabrakło ludzi, zabrakło odważnych, żeby podtrzymywać życie żydowskie w Częstochowie, ona to wzięła na siebie. To były lata siedemdziesiąte, to nie był czas na rozkręcanie życia żydowskiego, a ona po prostu uznała, że nie może zawieść tych nielicznych Żydów, którzy w Częstochowie po kolejnych nieszczęściach zostali.
No i tak się, jak się mówi, cały Lwów na mój głów, to Halina mogła powiedzieć cały Częstochów na mój głów. Bo to wszystko rzeczywiście na jej głowie leżało i ona podtrzymała i pamięć, i działalność, i nadzieję. I pewnie jakby ją ktoś zapytał, a dlaczego, by się bardzo zdziwiła i by powiedziała, no jak to, no, ktoś to musi zrobić. I myślę sobie, że jeżeli Żydzi w Polsce przetrwali i przetrwają, to właśnie dzięki Halinie i takim Halinom, które nie pytają dlaczego, tylko robią to, co jest konieczne, żebyśmy mogli nadal mieć nadzieję. I dlatego wszyscy zaciągnęli u Haliny dług, który się spłaca tylko w jeden sposób, robiąc swoje.
Jakże mało współczesnych częstochowian wie nie tylko, że ta społeczność miała tak bogate życie, ale jakże mało wie właśnie o religii, tradycjach, o tym życiu rodzinnym. Co najbardziej ci utkwiło z dzieciństwa, co uważasz za, za takie żydowskie, takie tak silnie związane z kulturą, co jest twoim takim punktem odniesienia do właśnie y, narodu żydowskiego, do, do tradycji Żydów polskich, wywodzących się z Polski?
Ja no nie umiem, nie umiałabym teraz powiedzieć. Dla mnie wszystko, co się wiąże z domem, jest bardzo bliskie i dla mnie bardzo wartościowe. I wydaje mi się, że to, że to wynika właśnie z, z tego, że byli Żydami polskimi. Nie próbowali nigdy y, y, odejść od tej tradycji, mimo że żyli w, w rzeczywistości takiej, jaka, jaka im była dana po wojnie. Cały czas pamiętali o, o swoim pochodzeniu i na ile było to możliwe, próbowali mi przekazywać wiedzę o swoich, swoich rodzinach i dzięki ich właściwie ich wspomnieniom i, i tej, atmosferze, tej atmosferze, jaka była w domu, ja cały czas tkwiłam poza nauką, poza studiami, tkwiłam cały czas w środowisku żydowskim. Próbowałam sama dowiedzieć się więcej, niż się jeszcze dowiedziałam z domu. Czytać yy, chciałam, kontaktować się z, z ludźmi o takim samym yy, pochodzeniu, więc yy, no to, że, że, nie da, że dane mi było wiedzieć o, swo, o swoich przodkach. To, że nikt przede mną nie ukrywał yy, yy, Wspomnień, czy, czy po prostu nie, jakby mnie nie wykorzeniał. I cały czas byłam świadoma swoj, swojego pochodzenia i to samo, wydaje mi się, robi, robię pracując w, w Towarzystwie Społeczno-Kulturalnym i to samo próbuję z, właściwie w swoim domu, na ile to jest możliwe, mojego syna również próbuję w ten sposób wychować. Jeżeli nie, nie, w tej chwili nie jest jeszcze wdzięcznym słuchaczem, to próbuję to, co dowiedziałam się o swojej rodzinie, spisywać.
Teatr kiedyś jeździł, rokrocznie jeździliśmy na występy do T S K Z-ów, było ich tam chyba szesnaście w różnych miastach i występowaliśmy grupami, jeździliśmy po tych T S K Z-ach z różnych okazji świąt, Nowego Roku czy rocznic getta.
Warunki wtedy w T S K Z-cie w Częstochowie były bardzo skromne, bardzo skromne. Na lokalne T S K Z-y, tam wtedy było chyba czternaście czy piętnaście w Polsce, nie bardzo były pieniądze. Te T S K Z-y straciły po sześćdziesiątym ósmym swoje dawne lokalizacje, które były dużo bardziej okazałe, a przede wszystkim wyposażone przez Żydów wcześniej. No i e, bardzo skromne. W związku z tym od szefowej to wymagało e, no, niezwykłych zabiegów, tak, żeby ludzie mimo tych skromnych warunków poczuli się fajnie. Poczuli się fajnie, ciepło.
Zawsze była taka tros-, troskliwa, zawsze nas wspaniale przyjmowała.
Od Haliny w każdej sytuacji było wsparcie. Zawsze. To była jej naczelna cecha. Życzliwość, miłość do ludzi. To absolutnie naczelna przez wszystkie dalsze lata, kiedy ją znałam się, to się potwierdzało z każdym spotkaniem.
Była po prostu takim no, tryskającym y, energią, y, jak słońce, jak jakieś takie dobre serce, które wszystko chce ogarnąć, wszystko jak najlepiej zrobić.
Ona była bardzo ciepła, bardzo życzliwa ludziom, jeżeli mogła w czymkolwiek pomóc, cokolwiek by to było, to zawsze chętnie służyła radą, pomocą, wsparciem. To jest coś właśnie niezwykłego w niej, że, że, to, że ta, ta, ten jej ciepły stosunek do ludzi był, był yy, strasznie obecny. To było coś tak organicznego u niej. Ona była po prostu kochana. No. Bo ona, no, dla, dla ludzi miała tylko jakieś, tylko dobre słowo, tylko, tylko chęć pomocy czy, czy, czy przytulenia. Nie mówię dosłownie, ale, ale jakiegoś takiego poczucia, prawda, że, że, że człowiek jest zaopiekowany.
To było niesamowite, bo nigdy nie było czegoś takiego, że jest zaaferowana, zła, tylko była radosna, była szczęśliwa. I to było niesamowite, że ona zawsze, jak ją pamiętam, dzieliła się swoją radością, miłością ze wszystkimi.
To był cudowny człowiek po prostu.
Zdecydowanie nadzwyczaj życzliwa ludziom, ale też i operatywna, dlatego że jej szalenie zależało na, na jakby trwaniu pamięci o Żydach częstochowskich. No mieli niemałe zasługi dla Częstochowy, więc nic dziwnego. I ona, <clears throat> podkreślam to, w bardzo niełatwym klimacie, bo do osiemdziesiątego dziewiątego roku, a i po, wcale nie było y, jakiegoś życzliwego y, zainteresowania tą nacją, która zasługi dla polskiej kultury, myśli technicznej, naukowej wszelkiej ma przecież kolosalne. I Halina w sposób taki bardzo, powiedziałabym, konsekwentny i, i sensowny spotykała się z młodzieżą szkolną, co skutkowało potem obecnością tych młodych ludzi na przykład na naszych występach, gdzie oni się dowiadywali o różnych świętach żydowskich, jakie są zasady obrządku i tak dalej. Ona opowiadała o tych różnych wspaniałych, nieżyjących mieszkańcach Częstochowy, o jakichś miejscach, które były szczególnie ważne dla Żydów, gdzie się wydarzyły jakieś takie rzeczy, to jakby przemycała taką wszelkimi sposobami taką pamięć, życzliwą pamięć o ludziach, którzy tam kiedyś mieszkali. Wydaje mi się, że to niesamowicie ważne. Myśmy się nawet dużo później dowiedzieli o tym, jak Halina już była poważnie chora, to dowiedzieliśmy o tym, jak ogromny to miało zakres. Że tych, takich zdarzeń było, było bardzo dużo.
No była wspaniałym przede wszystkim człowiekiem i przyjacielem. Ona była w zasadzie to, to taka multiplikacja we wszystkich ludziach dla niej przyjaciół, to, to byliśmy my, kultywując jakby też i, i kulturę żydowską. Ona, ona jakby miała też taki, taki stosunek bardzo emocjonalny do, do Żydów, do, do, do kultury żydowskiej, ale też prowadziła wspaniale te, przyjmowała nas i, i tematy, które były, to były zawsze interesujące, ściągała bardzo dużo ludzi, nie tylko Żydów, ale i spoza jakby kręgu, którzy zainteresowała tych ludzi, poznawali kulturę żydowską dzięki niej.
Jidysze mamę, klasyczna z jednej strony. Z drugiej strony ta, to jej, to jej, ta, ta miłość do dziecka, która jest oczywista i pewna nawet nadopiekuńczość, Miała, miała jakieś przeniesienie na życie i na stosunek do innych ludzi w ogóle. Że to jakby nie było skierowane tylko na, na syna, tylko generalnie jej stosunek do ludzi był taki, że ona zakładała, że wszyscy są dobrzy albo mają szansę być dobrzy, tak? W zależności od tego, jak ona się do nich ustosunkuje. To była naprawdę wspaniała osoba. Ciepła, yy, życzliwa, nigdy w życiu jej nie widziałam yy, złorzeczącej. Tak, zdecydowanie wrażliwa, tak. Zdecydowanie wrażliwa osoba, ale też niezwykle prawa. W takim, w takich ocenach y, różnych ludzkich zachowań y, bardzo, bardzo prawa i uczciwa. Tak. Ona miała taki dosyć, to powiedziałabym, y, y, rygorystyczne podejście do tego, co jest w porządku, a co nie jest w porządku, ale rygorystyczne w najlepszym sensie. Że nie było ambiwalencji, tak? Że, a zwłaszcza etyki Kalego, tak? Że jak ja jest, <laughs> robię, to jest, to jest okej, a jak ktoś inny, to jest B. Nic z tych rzeczy, nic z tych rzeczy. To była niezwykle prawa osoba przy okazji tych, tych, tych wszystkich y, niezwykłych, niezwykle życzliwych uczuć do ludzi.
Jak sobie pomyślę, ktoś mówi Częstochowa, to ja od razu widzę Halinkę. Uśmiechniętą, zawsze uśmiechniętą, zawsze radosną, zawsze życzliwą. Właśnie taką, która no samą radość, samą radość, miłość.
Mam nadzieję, że to dla młodszego pokolenia też będzie wskazówką, że należy pamiętać. Dla, dla Żydów pamięć jest najważniejsza. Zawsze. I pamięta się i o dobrych, o złych rzeczach, ale jest też takie stwierdzenie, że tak długo człowiek żyje, póki pamięć o nim.